Siemano, siemano, z tej strony Faltun, witam w kolejnym odcinku, a w nim ogrywanie kontentu z wersji 7.9. No i pierwszy quest, który wykonam, Dreamer's Challenge Quest, a więc jeden z dwóch, bo drugim questem jest Pits of Inferno. No Pits of Inferno pewnie za jakiś czas, jeśli się uda, jeśli się poszczęści z serwisem, no to właśnie pewnie wtedy to nagram, jeśli właśnie się uda zrealizować. A dzisiaj Dreamer's Challenge Quest, no questik, który już na tej postaci wykonałem. To jest moje jakby kolejne podejście pod nagranie, bo z pierwszego nagrania nie byłem zadowolony i <laughs> dlatego taka kolejna próba. No zobaczymy, jak tym razem wyjdzie. No i tak pokrótce, na szybko taka historyjka, jak to wygląda z tym questem, a więc ogólnie jeśli chodzi o historię tych dwóch questów, Pits of Inferno i Dreamer's Challenge Quest, no to wszystko rozgrywa się tutaj na terenach POH. Te questy też z sobą są w jakiś sposób powiązane historyjkowo. No i zaczynamy koło Temple na POH. Ogólnie tutaj ten budynek, te ruiny są dawną siedzibą tych rycerzy koszmaru, które są właśnie głównymi postaciami tego questa, tej historii. I tutaj właśnie w tych okolicach można spotkać jakieś ciekawostki, jakieś zagadki, właśnie tutaj jakiś Dream Master spoczywa. No i właśnie ogólnie chodzi o tą całą sztukę podróżowania w snach, a więc wchodzimy już tutaj w te dawne ruiny, do tej dawnej siedziby tych rycerzy koszmaru. W całej tej historii chodzi o to, że byli rycerze koszmaru, którzy potrafili właśnie podróżować w snach. Dzięki temu mogli jakby chronić świat Tibii przed różnymi zagrożeniami, przed złem. Z tej sztuki nauczyli się od elfa albo od elfów. Już dokładnie nie pamiętam, jak to było w tej historii. No ale właśnie nauczyli się tej sztuki podróżowania w snach, dzięki czemu mogli być skuteczniejsi w walce ze złem. No i jeden z tych rycerzy koszmaru się zbuntował, przeszedł na złą stronę, przez co siły zła również opanowały tą sztukę podróżowania w snach. No i przez to mogły te siły zła dorwać rycerzy koszmaru. No i w taki sposób praktycznie zostali oni unicestwieni, oprócz jednego ostatniego mistrza, który pozostał, no i do którego właśnie w tym questie będziemy zmierzać. A więc tutaj już rozkopuję ziemię, wchodzimy do dziury.
No i lecimy z quescikiem. Rzeczy już mam przygotowane, te, które będą tutaj potrzebne. No i jeśli chodzi o takie zdobywanie przedmiotów, patrząc na tą wersję 7.9, to największy problem byłby z Death Ringami, bo te pierścienie tak naprawdę moglibyśmy tylko zdobyć na poi. No ja je sobie kupiłem z marketu, no bo właśnie przez to, że na poi jeszcze nie byłem, więc nie miałbym możliwości ich zdobycia, bo właśnie w tej aktualizacji dużo potworków takich demonicznych właśnie zostało dodana wraz z Poi Questem. No i tutaj idziemy dalej przez ten labirynt, przez te podziemia. No i żeby tutaj przejść dalej, to trzeba mieć paca oraz marchewkę przy sobie, a więc już mi marchewkę zabrało. No i biegniemy dalej, tutaj właśnie niebezpieczeństwo, podpalamy tutaj ten popiół, po prostu <laughs> szare miejsce, najprościej mówiąc. I tutaj mamy już kolejną miejscówkę, robi się coraz ciekawiej, bo właśnie żeby się dostać do tego teleportu za drzewkami, trzeba poświęcić pierwszego Death Ringa, a więc rzucamy go na kratkę i możemy się tutaj dostać. No i tutaj zaczyna się najlepsza zabawa tak naprawdę, jeśli chodzi o ten quest, no bo w sumie tutaj żadnej walki w tym questie nie mamy, głównie chodzi, żeby na miejscówkę dojść, rozwiązać parę zagadek, no i też przetrwać, chociaż nie jest jakoś bardzo trudne to przetrwanie, ale to będzie już w dalszej części. No a tutaj tak naprawdę najbardziej czasochłonna rzecz, bo trzeba te poduszki ustawić właśnie w taki sposób, jak jest tutaj pokazane, a więc niebieski kolor, zielony, no i tutaj takimi po trzy tego samego koloru musimy tę całą powierzchnię podzielić na te cztery kolory, a więc no ja się będę tutaj powoli bawił, no bo bez sensu jest, żebym ja to wszystko nagrywał, bo <laughs> znając życie po prostu długo, długo mi z tym zejdzie, no ale po prostu co jakiś czas myślę, że będę dawał jakąś aktualizację, jak to mi idzie, a więc właśnie w taki sposób poprzez chodzenie na te kratki przesuwamy te poduszki, no i musimy tak to wszystko uczynić, tak to wszystko zrobić, żeby się one dopasowały, a więc ja tutaj się troszkę pobawię. Dobra, jesteśmy po jakichś 5 minutach, no i zaraz będę miał dwa kolorki ustawione, ale to nic nie znaczy. To nic nie znaczy, że mam praktycznie dwa kolorki ustawione, bo wiem z praktyki, że to bardzo szybko się zmienia. No tutaj naprawdę trzeba mieć taką, kurczę, nie wiem jak to nazwać, wyobraźnię, myślenie odpowiednie, odpowiedni typ myślenia. <laughs> No ale ja jestem raczej chyba bardziej kreatywną osobą niż taką logiczną. No bo jak ktoś ma właśnie taki odpowiedni na to look, to pewnie spojrzeniem już wie w paru ruchach, jak to rozwiązać, a ja jeszcze będę się pewnie chwilę męczył. No i już końcóweczka. A dobra, tylko muszę je tym miejscem zamienić. No i okej. Dobra, <laughs> udało się ułożyć. No nie był to jakiś szybki czas, pewnie w okolicach 20 minut. No bardzo szybko ten czas ucieka, jak się to robi. <laughs> No masakra. Ale dobra, lecimy dalej. I tak szybciej niż jak wykonywałem to za pierwszym razem. Więc poduszeczki ułożone, wskakujemy w teleport. No i lecimy dalej tunelem. Wymieniłem myszkę, jestem ciekawy, czy strasznie będzie to słychać na nagraniach, jak czasami klikam, bo jest głośniejsza. <laughs> Mam nadzieję, że jakoś strasznie nie będzie. Dobra, i lecimy w kolejne pomieszczenie. No właśnie tutaj jest to miejsce, o którym wspominałem, że trzeba przetrwać, no bo tutaj trzeba dźwignię poprzeciągać, a jak je poprzeciągamy, to wtedy te ściany się, no ściany znikają i te wieżyczki zaczynają nas atakować. No ale to można właśnie szybko kliknąć i wtedy już można skoczyć rachciach. Tutaj mamy takiego NPC, taką panią. No i u niej możemy oddać leather bootsy i ona nam wtedy podpowie, da nam podpowiedź, że właśnie ten dzienniczek, który byśmy stąd wyjęli, książka z imionami bohaterów, daje jakby rozwiązanie zagadki. A więc tutaj mamy tą całą planszę i poprzez dźwignię tutaj musimy poustawiać w odpowiedni sposób te kółeczka oraz xy. No i właśnie tak jak w historyjce questa jest, oczywiście spoiler do questa w opisie filmu. Ja ze spoileru korzystam. No i właśnie tam byśmy dostali książkę, w której są podane imiona tych bohaterów, tych herosów, w zależności gdzie, w jakim miejscu ich imienia się znajdowało. Krzyżyk lub kółeczko, tam to stawiamy. Ja sobie popatrzę już na spoiler, żeby to właśnie szybciej szło. To jest moja pierwsza postać, na której ten quest wykonałem. Więc no, quest dość stary. Wiele osób właśnie wspomina, że bardzo fajny quest. Ludzie lubią ten questik. No ja jakoś chyba przez to, że nie dostawało się z tego questa jakichś takich przedmiotów, które bardzo by grę zmieniały, no to jakoś nigdy go nie wykonywałem. Szczególnie, że... A, tutaj bym chyba wyszedł.
Tutaj trzeba kliknąć ciach, ciach i pojawia się tepek. No widocznie przez to, że już ten quest wykonałem, no to jedno miejsce mnie ominęło. To ja najwyżej to wrzucę z tego pierwszego materiału, z którego nie byłem zadowolony, jak to wykonuję. Misja z imionami herosów zrobiona, wskoczyliśmy w teleport, no i kolejna miejscówka, kolejna misja. Jesteśmy już właśnie przy tej machinie, machinie tych snów, marzeń, <clears throat> żeby właśnie się przenieść już w to ciekawe miejsce. No chyba takie najciekawsze miejsce z tego całego questa, tu gdzie się przeniesiemy. A więc teraz tutaj tak, już się zapoznaję. Dobra, więc w pierwszej kolejności musimy tutaj <clears throat> rzucić ringi, kliknąć dźwignię, wylać wodę. No i tutaj rzucić <clears throat> Firefielda, no i wbijamy do teleportu. No i <laughs> jesteśmy w tym <clears throat> świecie snów. Zawsze mnie ciekawiło to miejsce, jak to widziałem gdzieś na jakichś screenach i tak dalej, ale ogólnie ta cała właśnie przestrzeń, to tło to mi się strasznie kojarzy z dawnych czasów właśnie z OTS-ów, jak były takie trochę <clears throat> Orszabal Ocy, no i właśnie te miejscówki zawsze miały takie otoczenie, takie tło i na przykład się latało i nawalało się jakieś ferumbrasy z ułeków, więc no jakoś nie wiem, zawsze z otsami starymi mi się tak to kojarzył ten Void. No i przechodzimy. Kolejne miejscówki. Właśnie ciekawe, czy tutaj można oberwać od tych demonów, ale chyba nie. Nie, nie da się. A więc przemierzamy. O, tutaj możemy już bardziej chodzić. Akurat w tym rumie musimy tam wskoczyć. No i dobra, <laughs> przebyliśmy drogę naszych snów. I tutaj ze skrzyneczki dostalibyśmy taką nagrodę, a więc buteleczkę z winem, chlebek oraz certyfikat. No, że przeszliśmy tą całą próbę Dream Challenge. I tak, idąc dalej, no tutaj musimy dokonać wyboru, że albo wybieramy tą dobrą drogę, albo właśnie siły ciemności, a więc w tamtą stronę tutaj na lewo siły ciemności, a tutaj do góry dobro Ja wybrałem dobro. No i kontynuując też to, co zacząłem mówić o przedmiocie, bo tutaj można zdobyć dwie fajne tarcze właśnie w zależności, którą stronę się wybrało, czy złą, czy dobrą. I tak samo z tymi outfitami i addonami. Tylko żeby właśnie w pełni wykonać ten quest, to musimy oddać 3000 Demonic Essence. No i właśnie, aby mieć wyższą rangę przede wszystkim. I właśnie jak już mamy tą wyższą rangę, to możemy tutaj do tego pomieszczenia wejść, aby w pełni wykonać ten questik. No i jak na razie zatrzymałem się na tym etapie, że po prostu mam tą pierwszą rangę tylko za przejście tej próby, za przejście tego Dream Challenge'u. A gdzieś tam w przyszłości właśnie jak uda się nazbierać trochę tych Demonic Essence, to pewnie będę sobie jakoś tam jeszcze wracał do tego questa, no i stopniowo oddawał. No ogólnie dość fajna sprawa. Co ciekawe też, patrząc na aktualizację, no to quest wyszedł na wersji 7.9, a te addony i outfit na 8.1, a więc pewnie właśnie przez te dwie co najmniej aktualizacje większe Cipsoft sobie zrobił taki czas, żeby to wprowadzić, bo zanim właśnie gracze zdążą zdobyć tyle tych Demonic Essence. No ale no spoko sprawa, fajny, fajny questik. PoE również myślę, że będzie fajnym questem, jako jeden z kolejnych odcinków, jeśli właśnie chodzi o 7.9. A żeby też tak właśnie czasu powiedzmy nie tracić, żeby nie było jakiegoś bardzo długiej przerwy pomiędzy odcinkami, no to pewnie jeszcze po drodze przed PoE wpadną jakieś odcinki już z ogrywania kolejnych wersji 8.0. No i tutaj jeszcze co nieco na temat tej wieży, bo właśnie to jest ta wieża, o której na początku wspominałem, że chyba <laughs> mam nadzieję, że wspominałem, właśnie tutaj Nightmare Knighti sobie wbudowali wieżę, dzięki czemu mogli w różne regiony Tibii szybciej podróżować, więc tutaj mamy na przykład tepek do Thais, mamy do Karlin. Tutaj akurat jest właśnie, żeby wejść w tą miejscówkę, do której teraz właśnie już po wykonaniu questa mamy dostęp. No i to jest piętro dla pierwszej rangi, właśnie im wyższą rangę mamy, to będziemy mogli wtedy korzystać z kolejnych tepeków, z kolejnych miejsc, do których będzie można się przeteleportować. Bo chyba ten jest taki najfajniejszy, bo można na Mintwallin się przenieść, na wiadomo, no tak biegnąc, no dość długa droga.
Żeby właśnie tymi portalami podróżować, to też trzeba mieć te perełki. Je można albo dropić z potworków tych właśnie głównie demonicznych lub kupować je można u przedstawicieli Explorera. A więc no myślę, że spoko sprawa, spoko też taka powiedzmy ciekawostka. No i skrót, bo ja tak naprawdę kiedyś tej wieży praktycznie no nie odwiedzałem, dlatego, bo ja zawsze nie wiedziałem, w jaki sposób się można do niej dostać. Wiedziałem, że tutaj właśnie gdzieś za drzewkiem jest dziura na poch. No ale właśnie zawsze mnie blokowały tutaj te drzwi. Nie wiedziałem, z czym to jest powiązane, a to jest właśnie powiązane z Dreamer's Challenge Questem i z rycerzami koszmaru. I szybko można sobie na przykład do takiego Thais, do miasta wrócić. A więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że już całkowicie tego odcinka nie skiepściłem przez te kolejne podejścia pod nagrywanie i takie miksowanie tego z tą pierwszą częścią. No ale no czasami tak bywa, nie zawsze się za jednym podejściem uda tak wszystko zrealizować, jakby się chciało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.